Hej, siemanko ludziska, z tej strony mess, witam was serdecznie w kolejnym vlogasku, golasku ludziska i tak tydzień mija, mamy niedzielę już, tak jest, niedzielka. Dzisiaj troszeczkę w tym tygodniu później zaczynamy tego vlogaskę, ale przynajmniej będzie można o czym pogadać. Tak jak oczywiście Assassin's Creed Shadows brnie i ile wlezie, mamy lekko ponad 24 godziny przegrane w Assassinku. Tak jak gdzieś tam w pierwszych wrażeniach, jeśli ktoś nie oglądał, to polecam serdecznie, także na kanale znajdziecie, jak nic. No to jest okej, jest dobrze, bym powiedział. No mówię, są momenty, w których no nie jest okej, przydałoby się to popoprawiać, ale naprawdę nie jest to koszmar niesamowity jakikolwiek. Jak to asasyny, tak jak mówiłem w pierwszych wrażeniach, że no trochę już powoli czuć tego odgrzewanego kotleta. Mamy tutaj do dyspozycji znowu mnóstwo znaczników, które kuszą, które niby mają zachęcać i tak faktycznie jest. To jest takie psychologiczne podejście, nie oszukujmy się. Więc tu mamy to. Sherlock Holmes, w sumie jak Sherlock Holmes wyszedł w piątuniu, tak jak w zeszłym tygodniu w piątuniu, czyli 2 godzinki, no nie, trochę więcej, ponad 2,5 godzinki bym powiedział, nam wyszło na pogrywaniu sobie w Sherlocka Holmesa i troszeczkę się bardziej rozkręciło. Zobaczymy, jak będzie w następne piątunie, jak to się bardziej jeszcze rozkręci, ale już teraz było bardziej czuć ten mroczny klimacik. Natomiast no nie jest to kurde coś, co bym powiedział, oczekiwał od tej gry. Sądziłem, że jednak będzie miało ten taką, no dużo to takiego detektywistycznego jest. To nie ma nic wspólnego za bardzo aż tak mocno z horrorkiem, żeby jakieś jumpscary było, bardziej to bym powiedział taki thriller zagadkowy, tak bym to powiedział, niż sam horrorek, więc tutaj to tak by wychodziło. No i co? No czekamy aż popatrzyją nam Avowed i inne gierki typu Stalker, więc to jest to. Ostatnio patrzyłem, że tam faktycznie jeszcze jakiś większy, duży paczek wyszedł do Avowed, więc spoko, naprawdę dużo zmian. Ale sądzę, że mówię, poczekamy jeszcze przynajmniej z dwa paczyki i powinno być elegancko, żeby do tego wrócić. W międzyczasie prawdopodobnie przejdziemy Assassin's Creed Shadows, być może zaczniemy albo ukończymy nowego Dooma, którego startujemy 15 maja, tak tylko przypominam, także jeszcze trochę czasu, ale no ten kwiecień szybko może zlecieć. No i teraz co? No wiosnę mamy. Wiosna tutaj przybyła, ile wlezie. Znowu mieliśmy jakieś ciepłe dni, 16, 18 nawet bym powiedział stopni w dniu wczorajszym, więc to już jest rewelacja niesamowita. No, także wiosna idzie tutaj pełną parą, trzeba tą aktywność tutaj wzmożyć. Wczoraj zresztą tak czy siak ponad, nie no, około 7 km zrobiłem, więc jest dzień zaliczony, bym powiedział, z większą aktywnością, spalone tam kalorie, no to trochę było, tam 600, ponad 600 tych kalorii, więc kolejny dzień takiego challenge'u zaliczony, tym bardziej patrząc, że no mówię, w tygodniu aż tak dużo się nie ruszam, ale no gdzieś tam lecimy, ile wlezie, staram się właśnie tutaj tych kalorków spalać jak najwięcej. Troszeczkę jeszcze pomodyfikowałem sobie tutaj dietkę, że tak powiem. <coughs> O mój Boże, no widzicie, już ta starość się nie potrafi, kurde, połykać śliny poprawnie. No ta starość, no właśnie, ty dziadzie jeden. No, starałem się właśnie zmodyfikować dietę. Mam jeszcze gdzieś tam resztki oczywiście takiego masła, margaryny bym powiedział i raczej z tego zrezygnuję. Zobaczę, jak to będzie bez tego. Co za smarowidło inne wynalazłem. Powiem wam szczerze, że nie będę jakiś rewelacyjny, bo smarowidło jest serkiem śmietankowym, chyba polecanym przez jednego z takich trenerów właśnie odnośnie dietetyki i tak dalej, więc na YouTubach znalazłem, więc jest znany jakiś ziomek, już teraz nie pamiętam, jak się nazywa, szczerze powiedziawszy, więc mówię, czemu by nie, spróbujemy, zobaczymy, jak to wyjdzie tutaj w praniu, więc to jest to, no i zobaczymy, jak to dalej pójdzie w całym kwietniu, no bo jak no coraz bardziej chcę się tutaj skupić na tym, żeby jak najbardziej zrzucić, chcę się znowu do kardiologa, znowu zapytać, chociaż tych terminów nie ma nadal, więc trzeba na badanka i zobaczyć, jak tam ten cholesterol, może będzie mniej i tak dalej, ale nadal cały czas grupy, więc to się gruby, nie grupy, tylko grupy, nie zmieniło, więc sądzę, że ten cholesterol, poziom cholesterolu jest beznadziejny, więc na razie się nie pojawiam, nie idę na te badanka, więc to tutaj no, nie ma sensu po prostu, bo to jest strata, więc jeszcze czekamy cały miesiąc, tutaj będziemy teraz pracować w kwietniu, więc to jest to. No i pytanie, jak tam u Was zmiana czasu, no bo mieliśmy z soboty na niedzielę zmianę czasu, godzinę krócej śpimy, więc to jest to. Ja powiem wam szczerze, że pomimo skróconego tego czasu, jak na razie jest całkiem, całkiem okej. Na pewno lepiej niż w dniu wczorajszym, więc to jest to. Jestem też na takim, bym powiedział, detoksie Pepu, więc zobaczymy jeszcze, jak będzie to po Pepu. Mam wrażenie, że Pepu jeszcze dokoptywało problemy ze snem. Tak jest, ta kofeina w tym Pepu niestety robi swoje, zwłaszcza jak się pije w dużych ilościach, więc ja ostatnio znowu w dużych ilościach piłem, więc robimy sobie mały detoksik, chociaż już czuję, że niczego się brakuje, ale no trzeba tutaj się powstrzymać. Taki ponad tydzień, jak najwięcej to taki starcik z tym Pepu. I to jest taki plan. Jak na razie spełniam go, no bo co? Kiedy ostatni raz z Pepu wypiłem? Chyba w czwartek chyba? Bodajże. Ostatni raz dotykałem Pepu, czyli tak, piątek, sobotkę, no nie, może trochę więcej bym powiedział, już teraz nie pamiętam, szczerze powiedziawszy, ale na pewno coś w tym stylu, coś w tym tygodniu, mówię, spauzowałem i już więcej nie kupowałem, więc przynajmniej parę dni, więc jest spoko. No zobaczymy właśnie na dłuższą metę. Co w zamian tego? No herbatki zacząłem znowu pić, więc miejmy nadzieję, że gdzieś tam te herbatki Wspomogą układ trawienny i coś tam się trochę przyspieszy. Przy okazji woda oczywiście, no Inka nadal tutaj wchodzi z mleczkiem, trochę laktozy trzeba mieć, trochę przyczyści. W sumie czuję, że czyści ile wlezie, no bo coraz częściej na ten kibel chodzę, jak piję Inkę, a trochę mleczka wlepiam do tej Inki, no więc to jest to. No, ostatnio też na strumyczku gdzieś tam gadaliśmy o różnych planach wakacyjnych i tak dalej, więc też się zastanawiam, czy w tym roku faktycznie gdzieś sobie nie wyjechać, chociaż, no mówię, w planie jest ta klima, więc to jest jeszcze ten aspekt. Zgodę już mam na klimę, nie wiem, czy wam wspominałem, zgodę na klimę dostałem. Mam parametry, które powinienem osiągnąć, ale przynajmniej się skupić na nich i w tym okręgu jakoś być, więc sądzę, że to powinniśmy spełnić. Czy będą wakacje? Zobaczymy. Czy starczy nam tutaj środków, no bo wiadomo, trzeba sobie coś zostawić w razie W jakiejś takiej czarnej godziny, więc nie można wyzerować kompletnie konta, nikomu tego nie polecam. Zerowanie konta, a więc no, bo klima musi się przydać, bo te lata są coraz bardziej upierdliwe, zwłaszcza jak ja mam tutaj takie dwa kompy wypaśne, trzy monitory, no to tutaj latem się robi normalnie istny skwar, nawet jeśli tutaj słońca za dużo nie dostaje, no to niestety no nadal jest ciepło. Co prawda to mówię, nie jest ten poziom co u rodziców, pseudo siódme piętro, blacha i jak to się nagrzewa, no to tam istna sauna jest, ale no nadal doskwiera, więc tutaj jednak ta klimka jednak się przyda. Trochę oczywiście jak zwykle będzie więcej prądu, więc większe rachunki za prąd. Nie sprawdzałem jeszcze swoich liczników, szczerze powiedziawszy, jeszcze nie dokończyłem sprawy tam z zarządcą odnośnie tam zaliczek na centralne ogrzewanie, które są strasznie wysokie, bym powiedział. No i później dochodzi do zwrotów kasy, to w sumie znowu dostałem, jak nie wspominałem wcześniej, no to wspominam teraz, że dostałem znowu zwrot kasy za centralne ogrzewanie, no bo trochę tam się zgromadziło tej nadpłaty. No, także tutaj w ten deseń. No zobaczymy, jak to dalej tutaj po prostu pójdzie, no bo mówię, za ten prąd płacimy, kurde, krocie, gdzie inne kraje Unii Europejskiej płacą zdecydowanie mniej, kurde, połowę mniej, więc nie wiem, co to się dzieje, kurde, że tyle bulimy za prąd, czy to wina właśnie tych wszystkich decyzji rządowych, czy coś innego, ale no, także tutaj jest to. Natomiast co jeszcze się dzieje na kanale na YouTubach, no to jak zresztą widzicie, mnóstwo różnych materiałów, gdzieś tam mówię, staram się te shortsy też jakoś uzupełnić o te takie bardziej ciekawsze, mogą się zdarzyć trochę takie mniej ciekawsze również, ale gdzieś tam, no mówię, staram się uzupełnić o te najbardziej, te ciekawsze, te naprawdę złoto shortsy. No i teraz głównie będzie dosyć sporo z Asasyna, więc tego się możecie spodziewać. To jest to. Materiały highlightowe się będą pojawiać, są zakolejkowane, pewnie jeszcze gdzieś tam będą dochodzić w międzyczasie.
Te highlightowe, więc tego też się spodziewajcie. Zachęcam oczywiście do oglądania, łapkowania w górę, w dół, więc to jest to. No i komentarzyki, zachęcam tym bardziej, nie? No i ta nasza kochana subskrybujka, no bo nadal duże grono z Was nie subskrybuje. Ja zachęcam serdecznie raz jeszcze. Także to jest to. No i na strumykach właśnie, odnośnie strumyka. Ostatnio przeczytałem, że w sumie tak zwany Enhanced Broadcasting jest dostępny dla szerszego grona. I tak patrzę do swojego OBS-a, bo to jest głównie w OBS-ie, tym studio, tym oryginalnym, jest ta opcja. Nie wiem, czy w innych jest, więc sorry. I powiem Wam, że tę opcję włączyłem i streamuję teraz na Twitchu, oczywiście Full HD, 12 tysięcy bitrate. Z tego co widzę i tak nie przekracza 10, 11, więc to jest pewnie taki max max, ale no mówię, wyczytałem, że jest 12 tysięcy i takie w sumie też ustawiłem i powiem Wam szczerze, że jakościowo naprawdę nieźle to chodzi, jest stabilnie, więc to jest to. No i teraz też własny transcoding mam, tak przynajmniej z tego co wyczytałem, że jak się właśnie łączy Enhanced Broadcasting, to cały transcoding przechodzi ode mnie, więc no, to jest to. No i komputer streamingowy daje sobie radę, więc mówię, czemu by nie, więc tak też raczej zostanie na dłuższą metę. Prawdopodobnie jeśli Twitch pozwoli i oczywiście wprowadzi tą całą technologię lepszą, że tak powiem, to za jakiś czas pewnie 1440p, tylko do tego potrzebny jest większy bitrate, takie 20 tysięcy bitrate, to jest absolutne minimum moim zdaniem, żeby ten obraz był jakoś w miarę sensownie przetwarzany. Jeśli to wprowadzą, to pewnie spróbujemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać i jak będzie też obciążać maszynkę, czy w tym momencie to już nie będzie trochę za dużo dla obecnej maszynki streamingowej, chociaż powinna dać radę, szczerze powiedziawszy. No ale no zobaczymy, wszystko tutaj powychodzi w pranku, więc to jest to. Prawdopodobnie niedługo do mamy pojadę odwiedzić, być może nawet w przyszłym tygodniu, zobaczymy jeszcze, jak to tu wszystko się poukłada jak zwykle. Więc to jest to, takie są plany. No i co? No spodziewajcie się jeszcze dalszych materiałów technologicznych. Ostatnio się pojawiało odnośnie myszki, której do tej pory używam, czyli Razer Viper V3 Pro. Także zachęcam serdecznie również do obejrzenia takiej mojej recenzji, bardziej konsumenckiej, jak to zwykle tutaj mawiam, no bo są one takie bardziej konsumenckie niż takie pro-recenzje. Więc to jest to. Czy tak w wielkim skrócie, czy polecam tą myszkę? Jak najbardziej polecam tą myszkę. Ona jest po prostu zajebiaszcza. Wiadomo, każdy musi sobie dostosować myszkę do swoich potrzeb, w zależności od tego, jaki mamy uchwyt, ale no, tak to tutaj bywa.
Parę jeszcze właśnie mówię, innych materiałów się tutaj szykuje, takich technicznych, więc muszę do nich też usiąść. I teraz powinien właśnie znajdować coraz więcej tego czasu na tego typu montaże, więc będę się pewnie gdzieś tam skupiał na tym, więc to jest w planku. No, ale ludziska, a co będzie po tym, jak skończę Assassina? No powiem wam szczerze, że mamy jeszcze do dokończenia Jagged Alliance Unfinished Business, którego gdzieś tam dłubiemy, ale jesteśmy na końcówce. Mamy jeszcze mnóstwo z Titan Questa, z tego co widziałem, to nowy content do Path of Exile 2 się pojawił, więc być może jeszcze gdzieś tam będziemy przeskakiwać do tego, chociaż mówię, to jeszcze będzie sporo zależne od tego, jak tam Asasyna ogarniemy, bo chcę się, mówię, skupić na tym Asasynku, no bo jednak Ubi Plus tutaj weszedł i chcę się po prostu na nim mocno, mocno skupić, a patrząc na to, jak właśnie gram, to te 100 godzin będzie jak nic, a jak mamy 24 godziny, no to jeszcze sporo, jeszcze sporo, także no, plan jest ambitny, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Więc no, także tutaj tak by to wypadało. Ja tu na chwilę obecną nic więcej nie mam ciekawego, powiem wam szczerze, bo nic się takiego kompletnie nie działo. No, poza ewentualnie może tym, że Inea jest trochę skurwysyństwem, zalatuje, bo oblepia, kurde, całą klatkę tymi naklejkami swoimi, kurde. Ciekaw jestem, czy idzie coś z tym zrobić. Pomimo, że oczywiście mam tam naklejkę, że tam z artykułu bla, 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 tam odnośnie ulotek, ale nie wiem, czy to też dotyczy odnośnie obklejania, bo nakleił, kurde, ten na tej tabliczce, że to jest na przykład pierwsze piętro, albo coś w tym stylu. Mówię, no kuźwa, bez jaj, nie? Nakleił jeszcze chyba na szybie w tej gablotce informacyjnej. Jak się wychodzi z klatki, to na drzwiach nakleił i później jest jeszcze gdzie? Jest na szafie technicznej i jeszcze na takim pojemniczku, gdzie się ulotki wkłada. Mówię, kuźwa, ludzie nie myślą, kurde, dewastują, kurde, mienie innych i tak jest, no a niestety jak przyjdzie co do czego, no to nie my, to nie my, to jakaś firma zewnętrzna, to nie my, to nie do nas, to proszę oskarżać, proszę pozew sobie pisać do tej firmy zewnętrznej, to nie jest nasza kwestia. No, ale jednak reprezentują ich, no bo roznoszą, płacą im, więc <laughs> no, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, co w sumie zarządca mi też odpowie, no bo mówię, napiszę do zarządcy zapytanie właśnie, czy jesteśmy w stanie coś z tym zrobić, no bo to nie jest pierwszy raz, coś tak czuję, jak tak obklejam. Pytanie właśnie, czy w innych klatkach, ale pewnie podobnie obklejam. Nie wiem też, czy na wyższych piętrach, czy tylko na tym moim, ale mnie to właśnie zrzeźniło mocno, bym powiedział, więc no, zobaczymy, zobaczymy. Niemniej, ludziska, to tyle by było na tego vlogaska, także ja dziękuję serdecznie jak zwykle za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym. Trzymajcie się, hej!